W piątek przyjadę na trening i będę typowo szukał silników takich na wyjazd, bo Ostrów mniej więcej mamy dograny, chociaż dzisiaj te opady też nas zaskoczyły. Po tych opadach w końcu wygrałem bieg i zbliżyłem się do rekordu toru, ale fakt, no po tych opadach ta szpryca była ciężka i też miałem pierwsze pole, dlatego wyskoczyłem ze startu i nikt mi nie przeszkadzał z przodu, także to jest na pewno jakiś plus.
Ale chyba wyjścia spod taśmy to był wasz mankament jako drużyny w tym dzisiejszym spotkaniu.
Dokładnie tak, no musimy się starać, żeby jak najlepiej ze startu wychodzić, no i wygrywać te starty, bo tego dzisiaj można powiedzieć, że trochę zabrakło, dlatego też się męczyliśmy, ale daliśmy radę, no i co, no i skupiamy się na wyjazdowych meczach.
Ten deszcz, który spadł, mówiłeś, że na pewno pokrzyżował wam plany, chociaż no, byliście szybcy. Trzeba było dosyć, dosyć dużych korekt w sprzęcie po tych opadach dokonać?
Na pewno tak, dokonywaliśmy korekt, bo wiadomo, no, takiego toru nie spotkamy nigdzie. Tutaj jechaliśmy dalej, ten tor był dosyć dużo materiału leżało po tych opadach, także nie spotkaliśmy się jeszcze nigdzie z takim torem, także te korekty musiały być. No i co, no i mniej więcej wyciągnięte wnioski już są. Jeszcze na chłodno trzeba w domu to przeanalizować wszystko i myślę, że będzie dobrze.
Łotysze wam postawili bardzo wysoko poprzeczkę, naprawdę napsuli sporo krwi. Chyba nie spodziewaliście się, że aż tak ciężkie będzie to spotkanie.
No trener powtarzał, że oni tutaj zawsze jadą, chociaż wiadomo, no, że w tym meczu w tym sezonie jeszcze nie wygrali żadnego meczu, no ale tak jak mówiłem wcześniej, no, trzeba traktować każdy zespół równo, no bo każdy ma potencjał do tego, żeby wygrywać te mecze. No i ten sezon, można powiedzieć, że jest też dziwny, no bo ja na przykład tych wyjazdów poza domowe tory nie miałem za dużo. Próbowałem kombinować, żeby gdzieś potrenować poza domem, poza domowym torem, ale no niestety, no takie mamy warunki, musimy trenować u siebie i jak najszybciej wyciągać te wnioski.